The main event of the evening. Przyszedł czas na walkę wieczoru. A zmierzą się w niej młody youtuber. Pojawił się w projekcie Team X i dzięki temu znacznie poszerzył swoje zasięgi. Znany z utworu Eluwina, który został bardzo dobrze przyjęty przez młodych odbiorców. Konflikt pomiędzy nim a rywalem jest bardzo osobisty. Zobaczymy, kogo zweryfikuje oktagon. Przed wami Kacper Blonsky!
Mówią, możesz wszystko, więc głowę mam spokojną. Może ty, ja wiem, że czegoś mi nie wolno. Mówią, to się opłaca, więc skąd skrupuły? Ja wolę wiedzieć, co warto, niezależnie od sumy, niezależnie od dumy.
Kacper Błoński wychodzi po raz pierwszy w historii do oktagonu Fame M M A.
Reperkusji i skutków, nawet gdy uwodzi głupców, idą za czymś tłumy.
Konflikt między oboma zawodnikami jest bardzo skomplikowany dla starszej publiki, która nie jest w stanie do końca zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, ale jeżeli macie w rodzinie kogoś młodego, to zapytajcie, na pewno wam o tym opowie.
Mówią, prać brudy należy w wąskim gronie za kurtyną, ale cóż, i tak masz brudne dłonie, stoję. Nic więcej, nic mniej niż człowiek z każdą wadą i zaletą, gotów konsekwencje ponieść, stanąć w obronie lub uderzyć pierwszy, milczeć lub wziąć pióro i pisać trudne wersy.
Zapewne dowiecie się od swojego syna, córki, wnuczka, wnuczki.
Wnuczka, wnuczki, tak.
Inaczej pieśni milczeć, gdy trzeba krzyczeć, nawet kiedy krzyczę, gdy powinienem milczeć, sumienie da mi znać.
<laughs> Nie, wnuczka bądź wnuczki. Słuchajcie, no tutaj sprawa jest prosta. Chłopaki byli kiedyś przyjaciółmi, teraz są wrogami, największymi wrogami.
Popiół mam zawsze przy sobie i nie musisz mi pomagać, sam wysypię go na głowę. To tylko krok, by granicę przekroczyć, spuścić wzrok, nie patrzeć w oczy.
Tam sytuacja jest dość zawiła w domu X. Ten konflikt trwa już dużo dłużej niż jakby e, wyzwanie podjęte na Fame M M A.
Przeszłość oddzielić grubą kreską, lecz może zdążę ułożyć jeszcze wszystko przed śmiercią.
Także myślę, że tutaj możemy spodziewać się emocji. Może nie tyle umiejętności, co emocji.
To tylko krok, by pomyśleć i się cofnąć, zatrzymać w gardle słowo, które może kogoś dotknąć.
Ja chyba nigdy w życiu nie widziałem kogoś, kto jest tak pewny siebie, jak właśnie Kacper Błoński.
Czasem nie wolno odpuścić i stanąć z boku, bo w życiu są sprawy dużo ważniejsze niż spokój.
Ta pewność siebie biła od niego tak ogromnym blaskiem, że myślę zaskoczyła wiele osób.
Nie chcę decydować o tym, co uważasz za słuszne, lecz dlaczego tylko ja mam uważać?
Też przysporzyła mu wiele hejterów, ponieważ no dość mocno ludzie o-, mocno oceniali to, jak zachował się na konferencji.
Kłótnie zniszczyły wiele relacji na mej drodze, ale cóż, wiem co myślę, nie na wszystko się zgodzę.
Dużo osób pisało, nie wie, sam w to nie wierzę, jestem za Marcinem Dubielem, ponieważ to raczej Błoński był stroną atakującą, a Marcin Dubiel przyjmującą te wszystkie ataki słowne i troszeczkę właśnie to się odwróciło.
Nie mam zamiaru spełniać czyichś oczekiwań, w życiu nie chodzi o to, by sympatię zdobywać, więc czasem ktoś zarzuci ci egoizm i co z tego? Masz wszelkie prawo do tego, by się bronić, to boli.
Zobaczymy, jak to wyjdzie w oktagonie, ponieważ często jest tak, że oktagon weryfikuje nie tylko kto jest lepszy, ale również kogo bardziej lubi opinia publiczna.
Kiedyś blisko, teraz sobie obcy ludzie i trudno, tak musiało być, nie mam złudzeń, nie mam pretensji. Nie czuję nienawiści i wszystkiego najlepszego, obcy jest mi smak zawiści, chcą się zwabić.
Marcin Dubiel bardzo dobrze jakby poprawił swój P R, który w internecie no, nie do końca był taki bez skazy ostatnimi czasy, ponieważ internet nie lubi tak zwanych cwaniaków, a właśnie w taki sposób wydaje mi się, że zachował się Błoński.
Nawiedzeni chcą cię zbawić, czasami duma nie pozwala spraw naprawić. Cóż, czasem granice ktoś przekracza, a w życiu nie ma powrotów, coś przecież nigdy nie zawraca.
A jego przeciwnikiem vlogów i pranków. Uczestnik projektu Team X oraz działacz charytatywny. Przed wami w walce wieczoru Fame M M A osiem Marcin Du...
Od sędziego głównego Piotra Jarosza.
Słuchamy.
Zapraszam obu zawodników.
Panowie, znacie zasady, słuchajcie moich reguł. Kiedy jest stop, jest stop, dotknijcie się rękawicami, jeżeli chcecie. Jeżeli nie, rozejdź się do narożników.
Panie i panowie, Błoński kontra Dubiel!
Nie było piąteczki.
To się dzieje!
Czas zakończyć galę Fame M M A osiem, ostatnie starcie.
Runda pierwsza.
Czy będzie ciekawe? To się już za chwilę okaże. Czy będzie tyle emocji, co między nimi na konferencjach. Czy któryś z nich pokaże na przykład parter? To się okaże. Dubiel zaczyna. Lewy. Prawy Dubiela.
O! Prawy taki, kurczę, sierp!
Kąśliwy chyba dotknął, chyba trafił Błońskiego.
Chyba trafił.
Błoński się śmieje. Bardzo ma szeroki rozstaw nóg.
O, macha tym, o, kopie i macha tymi rękami Marcin Dubiel.
Nóg. Bardzo szeroka pozycja i obalenie, ale to...
O!
Oba...
To bardziej potknięcie, wywrócenie się, ale mamy stójkę z powrotem.
I... Niczym walcząc z sobą modliszki, obaj próbują wstać, nie wiadomo za bardzo kto kogo próbuje haczyć. Po prostu się przepychają.
Kolano, kolano Marcin Dubiel.
Na korpus.
Kolano na korpus, stosuje kolejne kolano.
Kolejne trzecie. Próbował czwartym, nie trafił.
O!
Są pod klatką, ależ oni się szybko wypompują teraz tutaj, ponieważ bardzo dużo siły wchodzło w to wszystko.
Bardzo blisko nas. Ależ tu jest... Ależ oni się nienawidzą. Marcin Dubiel próbuje iść po nogę, jakby chciał obalać.
Tak, ale tutaj Błoński ma szczęście, że obok niego jest jego narożnik, wie jak się bronić. Słyszy wszystkie porady.
No i...
Panowie,
Jestem szcze- szczerze zaskoczony postawą i techniką obu panów.
żaden z nich nie wycina. Dlaczego nie ma nóg? Dlaczego żaden z nich nie próbuje haczyć? Właśnie krzyczą, haczcie, to jest idealna pozycja. Każdy, kto chociaż chwilę trenował judo, wiedziałby, że tutaj trzeba próbować podstawić nogę. I mamy clinch. Panie i panowie, oni się bardzo mocno tutaj, myślę, wypompują, bo bardzo się szarpią ze sobą.
I myślę tak, że tutaj... Myślę, że tutaj, jeżeli będą tak się dalej trzymać, to...
Jeżeli Dubiel teraz wyciągnąłby prawą nogę przed prawą nogę Błońskiego i pociągnął, to przerzuciłby go przez biodro, ale chyba sam o tym nie wie.
Oj! Chyba o tym nie wie, tak jak mówiłem, ten strasznie jest za długi, ale czy będzie obalenie? Tutaj, no już jest bardzo blisko.
I Błoński obala Dubiela, ale teraz przetoczenie!
Mamy obalenie. I Marcin Dubiel z góry?
Musi tylko utrzymać tę głowę, musi utrzymać tę głowę, bo jak nie utrzyma, Dubiel będzie za plecami.
Marcin założył tak zwanego Nelsona i trzyma go już od ponad pół minuty.
Z całej siły. Minuta piętnaście sekund do końca pierwszej rundy. Pierwszej zapaśniczej rundy. Kiedy oni w końcu zerwą te uchwyty i zaczną się bić z powrotem na pięści? Krzyczą teraz narożniku Błońskiego, żeby próbował kolana.
Ależ oni się nienawidzą, tutaj w twarzy widać po prostu te emocje i tą niechęć do drugiego. I kolejne kolano ze strony... O! Jednak nie, było blisko.
Prawie nie.
Już wydawało się, że prawie w powietrzu, aczkolwiek...
Cały czas klamra zapięta przez Błońskiego. Dubiel nie może jej zerwać. To nie będzie łatwa runda do, dla sędziów, żeby ocenić, kto lepiej w tym klinczu się prezentował.
Tutaj wprasowują się e, w siatkę.
W siatkę oktagonu, która jest właśnie najbliżej nas.
O!
Ma obie nogi.
Złapał dwie nogi.
Chyba. I obalenie nie. Dubiel stoi.
Tak, i mamy obalenie ze strony Kacpra.
Teraz. Pozycja boczna. Nie, boczna tak, tak, tak. Chociaż ta noga weszła, sam włożył nogę do półgardy.
Ale cały czas tą głowę trzyma Marcin Dubiel. Pytanie tylko, ile jeszcze mu siły zostanie?
Myślisz, że zabiera mu oddech w ten sposób?
Myślę, że sam sobie zabiera ten oddech.
Też mi się właśnie wydaje, że może to być dla niego niekorzystne finalnie. czternaście sekund.
Myślę, że tutaj więcej się już nic nie stanie do końca tej rundy. Ale widać tą nienawiść. Widać, widać w oczach obydwu zawodników.
Jak punktować to starcie? Cała runda w klinczu.
Stop! Puść. Do narożników.
Tak.
I za chwilę kolejna runda. Zobaczmy powtórki.
No te ciosy pruły powietrze.
I wciągnął go na siebie. Nie wiem, czy to było obalenie, czy wciągnięcie bardziej Dubiela. Uderzenie zablokowane przez bark. A potem, jak się już panowie szczepili, to już się ich nie dało rozszczepić.
Seria kolan. No.
Teraz walka zacznie się w stójce. Miejmy nadzieję, że tym razem nie wpadną właśnie w swoje uściski. Zobaczymy większą wymianę ciosów, ale Dubiel trafiał bardziej na początku. Kolano! Te cztery kolana.
Z, te, z tego, co słyszałem, właśnie walki ich w domu X wyglądały podobnie, że łapali się, szarpali i nikt nie chciał puścić, więc chyba są z tym zaznajomieni po prostu.
Main event gali Fame M M A osiem.
I tutaj duszenie Dubiela. Duszenie czy trzymanie?
Trzymanie, duszenie. To był taki Nelson, który trzymał przez trzy minuty.
Trzymanie, duszenie. Czy to bardziej zabrało oddech jednak przez ten nacisk Błońskiemu czy Dubielowi? Przekonamy się za chwilę. Patrząc na to, który z nich jest lepiej przygotowany kondycyjnie,
Wygląda na to, że Marcin Dubiel, bo stoi tutaj.
patrząc na to, jak wielkim faworytem był Błoński, myślę, że dużo osób jest teraz zaskoczonych.
Przed nami druga runda, która zweryfikuje tutaj
Nie ukrywajmy, Błoński wygląda lepiej, jeżeli chodzi o samą, o samo ciało, o samo przygotowanie. Wydawał się silniejszy, większy, ale pamiętajmy, że to nie walczy.
to sylwetka, a nie mięśnie nie walczą.
Czekamy na show.
Runda druga.
Druga runda, kolejne sto osiemdziesiąt sekund. Błoński stoi bardzo szeroko.
O, kopnięcie, low kick.
Teraz kopnięcie, ale ta szeroka pozycja powoduje, że on jest bardzo mało mobilny. Jeżeli Dubiel by wpadał w niego z ciosami.
I tutaj odpowiedź.
Oj, trafia!
O, trafia Marcin Dubiel tutaj.
Teraz znowu!
A te ciosy jednak wchodzą na gardę Kacpra.
Świetnie Dubiel! Ale tutaj dwa razy trafił Marcin.
O, prosty.
Teraz lewy prosty.
O, o, oj!
Ale mocno Dubiel!
I ruszył na niego, ruszył na niego kolano!
Ile ciosów! I kolano! Tu nie ma techniki, ale jakie zaangażowanie!
Nie ma, nie ma techniki, ale są emocje i tego nie można odebrać żadnego z zawodników.
Ciekawie oglądać tę akcję Marcina Dubiela, który jak już uderza, to cios za ciosem próbuje tutaj złapać duszenie.
O!
Znowu chciał Błoński.
O!
Nie!
Nie doszło, niestety upadł przed...
Świetnie Marcin Dubiel upkickiem potraktował od razu na klatę. Jakby celował w te dwadzieścia jeden.
Odpycha. Bardzo dobrze tutaj korzysta z zasięgu swoich nóg i teraz o!
Świetnie.
Próba odepchnięcia i obalenia.
Tak i próbuje wejść w boczną.
O!
I jest w bocznej Błoński.
I jest boczna.
To jest naprawdę dobra pozycja. sto dwadzieścia sekund. Ciężko zrzucić rywala z bocznej. Dubiel będzie musiał się teraz napocić, żeby tak naprawdę uciec z tej ciężkiej dla niego pozycji.
Zwłaszcza jeżeli rywal jest niższy, silniejszy i lepiej zbudowany.
I cięższy. Czy Błoński zna techniki kończące? Z tej pozycji można ciągnąć chociażby Amerykanę.
Z tej pozycji można zrobić setki rzeczy. Pytanie tylko, czy Kacper Błoński, czy Kacper Błoński przećwiczył to na treningu na tyle, żeby teraz mu to weszło.
On o tym wie. <laughs> Tylko on teraz musi korzystać z tej pozycji, bo samo leżenie nic mu nie da, musi zdawać ciosy.
O! Wykluczenie ręki, wykluczenie ręki tutaj.
Oj, czyżby krucyfiks?
Robi się niebezpiecznie, ale Marcin Dubiel skręca się, skręca się do środka niestety.
Świetna akcja dla Dubiela. Udało mu się wyswobodzić rękę.
Ale niestety dalej jest w pozycji bocznej.
Tylko czemu Błoński nie uderza? Dlaczego Błoński nie uderza? To jest pozycja teraz na brzuch.
O, zaczął. Jak na, jak wy, jakby wywołałeś to uderzanie?
Ale to trzeba uderzać na głowę w tym momencie. Ma szczęście Dubiel, że nie może być łokci.
Bądź, ale są kolana na korpus. W takiej pozycji jak znalazł.
Minuta. Myślę, że Błoński chce po prostu na nim leżeć po to, żeby go zamęczyć.
Zmęczyć go,
Dokładnie tak. Ten łokieć wbity w twarz też irytujący jest na pewno dla Dubiela.
ale presja
I świetnie, ucieka teraz Marcin. Łapie gilotynę Błoński.
łapie gilotynę Kacper Błoński. Pytanie tylko, czy...
I znowu w bocznej.
Niestety, puścił, puścił. Myślę, że już zmęczenie rąk daje się we znaki po prostu. Jest dosiad!
I dosiad, świetna akcja Kacpra.
Mamy dosiad Kacpra.
I czy będzie potrafił to wykorzystać?
Ale musi zadać ciosy, bo samo to... O, wspina się po siatce!
O!
Uo, prawie! Niczym zawodowiec. Świetnie Dubiel ucieka! dwadzieścia sekund, trafia!
O! Ale
Ale trafił Błoński prawym! I goni go teraz. Dubiel próbuje atakować, ale to jest tak nietechniczne, że aż oczy bolą momentami ze strony Marcina Dubiela.
bardzo, bardzo mocno zacięta ta końcówka tej rundy. Myślę, że każdy chce ją zaznaczyć, że to właśnie on ją wygrał, a nie jego przeciwnik. I z powrotem mamy uspokojenie w klinczu.
Mam wrażenie, że jednak działa to na Błońskiego, ponieważ kiedy Dubiel puszcza te cepy weselniaki ferrariowskie, <laughs> to jednak Błoński się chowa, próbuje uciec przed tymi ciosami, a jednak sam mocno bardzo trafił tym prawym.
Oj, trafił, trafił. Każdy z tych ciosów, pomimo tego, że nie jest jakiś super mocny, jeżeli jest wypuszczony z całej siły zza pleców, jest w stanie, może nie znokautować, ale bardzo mocno uszkodzić przeciwnika.
I tutaj zwróćmy uwagę na powtórki. Kola doszło do głowy.
Doszło. To było...
Nie spodziewałem się, że doszło to kolano.
I potem było to drugie, przy którym się wywrócił.
Jeżeli Marcin Dubiel nie tańczyłby tak przy tym zadawaniu ciosów, nie uderzałby tak nieprzygotowanie właśnie z tych skoków, proszę zobaczyć, to było niepotrzebne ryzyko, bo gdyby on nie ryzykował, byłoby dużo lepiej.
Oj, to jest ta akcja.
Tutaj trafił Błoński na szczękę, no tak, nie ma co ukrywać, runda Błońskiego. Zdecydowanie runda Błońskiego. Większość czasu przeleżał na rywalu właśnie w pozycji bocznej i tutaj prawy zamknięte oczy Marcina Dubiela, kompletnie zamknięte.
Otwarte palce, bardzo niebezpieczny manewr Marcina Dubiela, ale już później się nie powtórzył na szczęście.
Ale mam wrażenie, że te ciosy działają na Błońskiego, on nie chce ich otrzymywać, on robi wszystko, żeby tylko nie być uderzanym. Ostatnie sto osiemdziesiąt sekund gali Fame M M A osiem.
No, przypominam, że Marcin, Boże, Kacper Błoński to największy polski crusher, więc nie może dać sobie uszkodzić swojej twarzy.
Błoński czy Dubiel?
Bo zresztą nikt nie chciałby być uderzany w twarz przez drugą osobę. Nie wiem jak ty.
Zdecydowanie, zdecydowanie jednak, że przyjmowanie ciosów albo ich unikanie to również jest strategia w M M A, a chowanie głowy w dół przed ciosami i próba desperacka obalenia to nie to samo, ale zdecydowanie Kacper wygrał drugą rundę, pierwszą.
Runda trzecia.
Ostateczne starcie pomiędzy dwoma panami. I kto wyjdzie zwycięsko z tego oktagonu?
Gala Fame M M A osiem dochodzi końca. Kto zwycięży to starcie? Dubiel czy Błoński?
No.
Ależ tutaj <laughs> ten podbródkowy, tak ulicznie bity, low kick, ale trafił Błoński teraz!
O, low kick na szczękę i mamy clinch.
Świetne uderzenie. O, w końcu, w końcu haczenie z judo.
O!
Czekaliśmy na to wcześniej i znowu w bocznej Błoński.
Tutaj.
Jeżeli uda mu się tak przeleżeć rywala, on wygra to starcie. Dubiel ostatnio bardzo ładnie uciekł po siatce, może teraz też go to czeka. Jest bardzo blisko siatki.
Widać, że Kacper Błoński odrobił lekcję nie tylko ze stójki, ale i właśnie z zapasów i być może z judo wspólnie z Hejterem.
Teraz to już widać.
W poprzedniej rundzie brakowało, w pierwszej rundzie brakowało tych haczeń, teraz było to widać. Co się tutaj dzieje?
Myślę, że, myślę, że chłopaki się rozluźnili i poprzypominali sobie po prostu techniki, których się nauczyli na treningu. Pierwsza runda, wiadomo, debiut obu zawodników, mega stres. Teraz wygląda to zdecydowanie lepiej.
Tak, ale tutaj był tak wielki konflikt, że myślę, że jeżeli się nie skończy właśnie dużym obiciem rywala, tylko przeleżeniem, to to się chyba nie skończy. To nie będzie koniec konfliktu.
Wydaje mi się, że nawet jeżeli skończyłoby się nokautem, to to nie byłby koniec konfliktu. No i mamy dosiad.
Dosiad po raz kolejny u Kacpra Błońskiego. To jest najlepsza pozycja w M M A. Przypominam, po raz kolejny podczas dzisiejszej gali dla osób, które się na co dzień tym nie interesują. Premiowane przez sędziów. Próbuje uciec do żółwia Dubiel. A Błoński dobrze słychać od swoich trenerów, słyszy uderzaj, uderzaj, uderzaj.
Tak, Kacper powinien zacząć uderzać te ciosy i mocno zaznaczać swoją dominację w, w dosiadzie, jednak tego nie robi.
Po to się wchodzi do dosiadu, żeby zaznaczać ciosy.
Ewe...
Wiadomo, sędziowie dobrze będą patrzeć na to, że on jest w tym dosiadzie, ale brakuje tu ciosów.
Wiadomo, można też być aktywniejszym z dołu, ale w tym wypadku jednak Kacper e, jest tym właśnie aktywniejszym zawodnikiem, który pracuje bardziej na to, żeby zapunktować tę rundę i mamy obiecane ciosy.
Młotki na głowę Dubiela.
Też Marcina.
I to wcale nie prank. sześćdziesiąt ostatnich sekund.
A może to wszystko? Może to wszystko to jest jeden wielki prank. Okaże się po tej walce.
Da się naprawdę dużo zrobić w ciągu minuty w M M A. Już nie jedna osoba to dzisiaj udowodniła. pięćdziesiąt sekund. Dubiel, jeżeli chce wygrać, musi uciec z tej pozycji.
No,
Błoński, jeżeli chce wygrać, musi utrzymać Dubiela.
dosiad. I ewentualnie pozaznaczać jeszcze kilka ciosów, żeby nie zostawiać decyzji tutaj.
Wydaje mi się, że to się, proszę Państwa, tak już skończy, że Dubiel już nie zdoła uciec, są już zmęczeni. Błoński teraz wstaje i zadaje ciosy. I kolejne uderzenie, i kolejne.
Tak. trzydzieści sekund zostało do zakończenia tej rundy.
Dubiel musi go złapać i przyciągnąć do siebie tak jak teraz.
Jeżeli będzie klinczował, to niestety nie zmieni wyniku tej walki. No i chyba tak to będzie do końca wyglądało, mi się wydaje.
Krzyczy narożnik Błońskiemu: Kacper, dawaj, ostatnie siły, ostatnie siły, zakończ tę walkę, ale to się już nie skończy.
dziesięć sekund.
dziesięć sekund.
dziesięć sekund. I czy to tak skończy właśnie największy konflikt w polskim internecie? Czy to właśnie Kacper Błoński zostanie zwycięzcą? Chyba tak.
Dubiel kończy zakrwawiony, Dubiel kończy poobijany i przeleżany przez dwie ostatnie rundy. Najprawdopodobniej to właśnie Kacper Błoński zwyciężył, a teraz poczekajmy na werdykt sędziowski.
No, było tutaj wiele emocji, było wiele złej krwi, wiele agresji w trakcie walki.
Jeszcze, je,
Myślę, że dostaliśmy to, czego oczekiwaliśmy od tych dwóch panów.
jeszcze zobaczymy na koniec powtórki,
Tak.
jak doszło do tego haczenia, ponieważ mogło już, już w pierwszej rundzie, wtedy Kacper Błoński miałby dużo bardziej ułatwione zadanie. Bardzo mocno weszli w ten pojedynek, trzeba przyznać.
Cytując klas klasyka, jak do tego doszło, nie wiem, oj.
Prawy, ale doszło, ale doszedł cios.
I tutaj właśnie mamy powtórkę z tego haczenia.
Świetnie.
No wręcz po profesorsku bym powiedział.
Do pozycji bocznej i któryś z ostatnich ciosów rozbił głowę Błońskiego.
Wyhaczył tę nogę.
Dubiela oczywiście, ale cios wyprowadzony przez Błońskiego.
Dubiela Marcina, tak. Tutaj... No. No i tutaj już końcówka, czyli te ciosy w dosiadzie. No dostaliśmy to, czego oczekiwaliśmy. Tak mi się wydaje.
Czekamy na werdykt sędziowski. Koniec dziesiątego, ostatniego starcia na dzisiejszej gali.
I teraz słuchamy.
I drodzy Państwo, mamy werdykt. Naprawdę pojedynek zasłużył na miano main eventu Fame M M A osiem. Zawodnicy dali z siebie absolutnie wszystko. Decyzja sędziowska jest jednogłośna. Dwóch sędziów punktowało dwadzieścia dziewięć do dwudziestu siedmiu, jeden dwadzieścia dziewięć do dwudziestu ośmiu. Zwycięzcą main eventu gali Fame M M A osiem zostaje Kacper Błoński!
To tylko krok, by granicę przekroczyć, spuścić wzrok, nie patrzeć w oczy. Przeszłość oddzielić grubą kreską, lecz może zdążę ułożyć jeszcze wszystko przed śmiercią. To tylko krok, by pomyśleć i się cofnąć, zatrzymać w gardle słowo, które może kogoś dotknąć. Czasem nie wolno odpuścić i stanąć z boku, bo...
Jesteśmy po ostatniej walce na gali Fame M M A osiem. Razem ze mną zwycięzca. Gratuluję, Kacper Błoński. Czy masz upatrzonego rywala na kolejną galę?
Ach, Sylwester Wardęga chciał ze mną walczyć, a ja podejmę to wyzwanie, więc zapraszam, Sylwek. Uh.
Czy mamy to traktować jako oficjalne wyzwanie i twojego kolejnego rywala?
To on mnie wyzywał, ale z, e, odpowiadam tak jakby wyzwaniem, więc zapraszam. Sylwek Wardęga, następna walka.
Tak więc czekamy na starcie Kacper Błoński kontra Sylwester Wardęga, a razem ze mną Marcin Dubiel. Co poszło nie tak w tym starciu? Pierwsza runda bardzo eksplozywna, ale potem wygrały zapasy.
Tak, parter ewidentnie poszedł nie tak. Eee, po tych obaleniach zabrakło mi już siły, żeby e, gdzieś tam działać dalej, no i skończyło się tak, jak się skończyło.
Czy to twój koniec przygody ze sztukami walki? Czy jednak będziesz kontynuował, będziesz chciał walczyć dalej na Fame M M A?
Nie, myślę, że bardzo chętnie e, zawalczę jeszcze. Ten sport gdzieś tam mnie wchłonął i przede wszystkim mam najlepszego trenera, jakiego mogę mieć, Przemka Szyszkę. Przemek to jest złota osoba i, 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 i żałuję, że niestety go dzisiaj zawiodłem, natomiast zrobię co w mojej mocy, żeby następnym razem pokazać e, trochę więcej.
Trener mówi, że nie zawiodłeś. Panie i panowie, Marcin Dubiel, bohater walki wieczoru dzisiejszej gali Fame M M A osiem.
Tak jest, wiele osób zastanawiało się, czy ta walka będzie godna miana main eventu Fame M M A osiem. Myślę, że panowie naprawdę zostawili tutaj dużo krwi, dużo łez, dużo potu, ale przede wszystkim bardzo dużo serca. Tak tutaj spojrzałem pod nogi, żeby nie wejść w krew, bo troszkę tej krwi też e, zostawili w oktagonie. Oczywiście już tutaj e, potężni włodarze kminią nad kolejnymi zestawieniami. Wiemy, że Malczyński, Kubańczyk, wiemy, że e, Błoński kontra Sylwester Wardęga. No zobaczymy, czy będzie w stanie tutaj po tym oktagonie hasać niczym pies pająk. Zobaczymy, czy będzie mm, e, tak szybko tymi e, o- odnóżami e, i mm, rękami ruszał, że tak będzie się właśnie nam wydawało, jakby miał tych e, odnóży osiem. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. To wszystko przed nami. A tymczasem, skoro już o ósemce mowa, gala Fame M M A osiem jest już oficjalnie historią. Tyle się wydarzyło od początku do końca. E, Piękne, mm, e, piękne, nieprzewidywalne rezultaty. Odrobina skandalu, no i oczywiście main event, który naprawdę wszystkich, mam nadzieję, ta-, was także zachwycił. Ja nazywam się Arkadiusz Pan Pawłowski. Widzimy się już niedługo na Fame M M A dziewięć, a tymczasem oddaję głos naszym komentatorom. Trzymajcie się, zdrówka życzę i do zobaczonka. Ahoj!